Dlaczego tak szybko chudnie się po odstawieniu alkoholu? No po pierwsze dlatego, że alkohol to są puste kalorie. Nie wiem, czy wiecie o tym, że kieliszek wina, taki na przykład sto pięćdziesięciomililitrowy, to jest sto pięćdziesiąt kalorii. Także jeżeli wypijacie dwa kieliszki, to jest trzysta kalorii, to już jest całkiem sporo. Drinki, jeżeli podlewacie je sobie, nie wiem, Coca-Colą czy innymi słodkimi napojami, to już jest w ogóle jeszcze większa bomba kaloryczna. Po drugie, alkohol sprawia, że gorzej, wolniej, e, metabolizujecie tłuszcze, bo wątroba jest zajęta przede wszystkim zajęciem się substancją, którą wprowadzacie do organizmu, e, która ją truje, czyli alkoholem, i tłuszcze są zwyczajnie odkładane. No i trzeci, e, efekt to jest to, że ponieważ alkohol zaburza gospodarkę elektrolitową i odwadnia nasz organizm, to w efekcie picia, nawet umiarkowanego, puchniemy, czyli, e, jeżeli odstawiasz alkohol, to bardzo szybko ta opuchlizna znika i to jest kolejny powód, dla którego jesteś, e, lżejszy czy lżejsza. Bardzo polecam sprawdzić osobiście. E, dwa, trzy tygodnie wystarczą, żebyś, e, poczuł czy poczuła te efekty.